Cześć, z tej strony Karolina.
I Magda, tak świątecznie.
Dzisiaj świątecznie. E, co dzisiaj zrobimy, Magda?
Pokażemy Wam dzisiaj ciasto z wykorzystaniem owoców z nalewki. Pewnie robiliście nalewki w wakacje i zostały Wam owoce i chcemy Wam dzisiaj pokazać, jak wykorzystać te owoce z nalewek.
Wakacje, które nam zostały, bo zazwyczaj nie wiemy, co z nimi robić. E, I my do tego celu wykorzystamy przepis na ciasto kakaowe z wiśniami. E, zamiast wiśni mrożonych damy właśnie wiśnie z nalewki, ale możemy też dać porzeczki, możemy dać e, inne owoce, agrest, tak, inne owoce możemy wrzucić.
Adres.
I w tym cieście kakaowym te owoce będą po prostu smakować bajecznie.
To co?
Także zaczynamy.
Zapraszamy, słuchajcie, do oglądania i będziemy Wam pokazywać przepis. Przepis nazywa się...
Ciasto kakaowe z wiśniami.
No właśnie, tylko że te nasze wiśnie będą z nalewki. Zaraz Wam pokażemy, jak my to zrobimy, tak. Żeby później w cieście nie było tak mocno czuć tego alkoholu. Karolina ma tu na to patent.
Mam na to patent, także za chwilę Wam wszystko pokażemy. Zaczynamy od rozgrzania piekarnika do stu osiemdziesięciu stopni. My już go tak. włączyłyśmy chwilę temu. W kolejnym kroku formę keksową wyłożyć papierem do pieczenia. Mamy wyłożone.
Przygotowałyśmy sobie.
I na pokrywę naczynia mamy odważyć wiśnie. Magda, nie będziemy odważać, bo już sobie naszykowałyśmy.
My już mamy odważone, tak?
Daj wiśnie i pokaż nasz patent, co robimy, żeby troszeczkę spirytusu z naszych wiśni nam odparowało, ponieważ czysty spirytus nam nie odparuje, odparuje nam wódka, rum, inne alkohole, czysty spirytus będzie taki alkoholowy, ale gdy dodamy do tego troszeczkę miodu, tak wiesz, daj, nie żałuj tego miodu.
Dobrze. Odrobinę. Tak.
Mamy miód akurat e, dobry i chyba bodajże to jest akacjowy.
Z pasieki taki dobry, nie?
I, tak, akacja z maliną, tak.
Akacjowy, dobra, prosto z ula.
E, I weź Magda to wymieszaj.
Muszę drugą łyżkę.
Tak, bo to trzeba porządnie wymieszać. E, w kolejnym kroku te wiśnie odkładamy na bok, odstawiamy. E, jajka rozdzielamy od żółtek.
O, to już. Połączymy się z Wami w momencie, kiedy już wszystko sobie rozdzielimy. Słuchajcie, także na razie pomieszam te nasze <laughs> wiśnie na...
Wiśnie. Ale czuć, czujesz ten spirytus?
Czuję ten spirytus i mam nadzieję, że to odparuje dzięki temu, żeby dam radę.
I w przepisie zamiast rumu damy troszeczkę tego, tej naszej naleweczki, która nam się z tymi wiśniami tam przedostała. Także nie musimy specjalnie do przepisu kupować rumu, bo owoce z nalewki i odrobinę tego, tej naszej nalewki e, świetnie nam rozwiąże e, sytuację, że nie potrzeba dać rumu. Także do zobaczenia za chwilę. Naszykujemy jajeczka.
Ja muszę się tutaj trochę pomęczyć, bo ten miód jest po prostu gęsty.
Wiśnie już wymieszane.
Tak, nasze wiśnie z nalewki mają Cudowny aromat, <laughs> ale trochę gryzie tym spirytusem. Zobaczymy, jak to wszystko się przegryzie z miodem jeszcze.
Tak, w kolejnym kroku mamy oddzielić żółtka od białek i tu kolejny patent, który pokaże Magda. Jak nie musimy stać i martwić się, czy żółtko nam wpadnie do białka, tylko możemy za pomocą naszej pokrywki sobie pomóc.
Więc słuchajcie, nasza pokrywka oczywiście ma dopasowaną miarkę. Przy czym miarka, którą zakładamy na pokrywce,
Ma dziurki.
nie, chodzi o to, że ona nie do końca przylega do naszej pokrywy i powstaje tu taka drobna szczelina, dzięki której my możemy sobie oddzielić właśnie te białka od żółtek. Więc w momencie, kiedy ja sobie tutaj, słuchajcie, powlewam moje...
No wlewaj, wlewaj. Jedno żółtko jest.
Widzisz to? Widzisz to?
No widzę, żółtko sobie poszło na bok.
E, słuchajcie, żółtko zostało na pokrywie, a białko wpadło do, do środka.
Do środka. Znaczy wpada pomału się wlewa.
Powoli się wlewa, nie? Także my możemy poczekać tylko, aż nasze białka spłyną. Tak. Tym sposobem, słuchajcie, same żółtka mamy na talerzu, a w środku mamy białka i zaraz zaczniemy je ubijać.
Będziemy je ubijać na trzy i pół obrotu, minuta trzydzieści. Właśnie włączamy. Podglądniemy sobie, że w kolejnym kroku przełożymy pianę z białek, umyjemy naczynie miksujące i wtedy ponownie się z Wami połączymy. Do zobaczenia. Piana z białek się ubiła. Odłożyliśmy i w kolejnym kroku masła dwieście pięćdziesiąt pokrojonego na kawałki.
Słuchajcie, ja już przygotowałam sobie masełko, już je nawet pokroiłam. Mamy tyle?
Mamy kolejny krok, sto gram mleka. Poproszę Cię o mleko, ja może odważę, bo ja tutaj lepiej widzę z tej strony.
Świeże mleczko. To odważ. Thermomix precyzyjnie nam wszystko waży. Fajne jest to, że nie musimy używać dodatkowych szklanek.
Proszę. Kolejną rzeczą, którą dodamy, to trzysta pięćdziesiąt gram cukru.
trzysta pięćdziesiąt gramów cukru.
Gramów cukru. Nie będzie.
Możemy użyć ksylitolu, jeżeli nie chcecie, żeby było tak kalorycznie, to ma niski indeks.
Dobra. I w kolejnym kroku dwie łyżeczki cukru waniliowego.
Dobrze, cukier waniliowy. Może, wiadomo, że cukier waniliowy robimy sami w Thermomixie. Dzisiaj mamy taki już przygotowany i kupiony z laską wanilii, ale można to przygotować samemu i wychodzą z tego ogromne oszczędności.
Ja polecę po sześćdziesiąt gramów kakao.
Ok.
W kolejnym kroku zakładamy miarkę na pokrywę naczynia i ustawiamy na osiem minut siedemdziesiąt stopni, obrót trzy. Także jak przy cieście z kaka-, kakaowym z A B C, nie? Było, że też siedemdziesiąt stopni i też przez chyba też osiem minut, jak się nie mylę, tam też się gotuje i potem jak się piecze ciasto, to możemy je mieć takie y, troszeczkę płynne i trosze albo w wersji takiej a la murzynek.
Troszeczkę płynne. Przy czym przy tym cieście czekoladowym właśnie z tymi wiśniami, to co teraz wykonujemy, czyli masło z cukrem i cukrem waniliowym i z mlekiem i z kakałem, jak się zagotuje, to część będziemy odlewać jako naszą polewę do tego ciasta.
Polewę. Mhm.
Jest przepyszna ta polewa.
Taką jak się robiło w P R L-u, nie?
No to jest dokładnie takie samo ciasto.
Masło, cukier i kakao.
Tak.
Masło, cukier i kakao.
No dobra, to ustaw obroty i czekamy.
I widzimy się za osiem minut. Cześć! osiem minut minęło. W kolejnym kroku, Magda, mamy odłożyć siedem łyżek gotowej masy
Zobaczcie, jak pięknie wygląda nasza polewa.
do osobnego naczynia i odstawić.
Myślę, że to będzie coś około siedmiu łyżek, nie?
Dobrze. Mhm.
No dobra. To teraz wytrzemy tylko nasz chleb.
Mhm. I teraz będziemy dodawać mąkę, proszek do pieczenia, e, żółtka nasze będziemy dodawać także.
Dobrze, klasycznie po prostu przygotujemy się do kontynuacji tego ciasta.
Tak. Czyli ja tutaj Ci wytaruję, bo ja już zrobiłam krok dalej. dwieście siedemdziesiąt gram mów mąki pszennej.
Mąka pszenna, dobrze. Proszę Cię bardzo, nasyp tutaj do naczynia, będziemy wiedzieć.
Dobrze, bo ja tu będę widzieć, bo ja stąd widzę.
Tak, patrzymy na ekran i widzimy bezpośrednio na ekranie, ile dosypaliśmy naszej mąki. To jest bardzo wygodne, słuchajcie, bo jak korzystamy z odmierzania tego w szklankach albo łyżkami, to używamy tego bardzo dużo, a wszystko sypiemy bezpośrednio do naczynia. Możemy wytarować i na nowo ważyć.
Jak aptekarz, idealnie, proszę Cię bardzo.
Pięknie. No i kolejny krok.
Dwie łyżeczki proszku do pieczenia. Także dodamy sobie proszek do pieczenia.
Proszę Ja mam,
I powiem Wam, że to jest jedno z bardziej ulubionych moich y, ciast. Y, jak mam ochotę na torta czekoladowego, bezglutenowy, Ty wolisz.
ja mam taki bezglutenowy. Tak. Proszek, tak.
Cztery żółtka, czyli te żółtka, które nam się porozdzielały, teraz je tu wrzucamy. Jak ja mam ochotę na tort czekoladowy, to ja właśnie sobie robię to ciasto. Ja je zjem i mi się odechciewa tortów z kremem. Naprawdę. Wystarczy mi to ciasto. Zaspokaja moje kubki smakowe.
Okej, dobrze, daliśmy żółtka. Co teraz?
I dwie łyżki rumu. To daj te, tego naszego, naszej nalewki <laughs> z wiśni.
Zostało nam trochę nalewki, ale mało tego, to możemy...
Starczy nam, bo to jest czysty spirytus, a, a, a rum to jest, wiesz, troszeczkę rozcieńczony, bo ma mniej procent.
Okej.
Załóż proszę Cię, Magda, miarkę na, naczy-, na pokrywę naczynia. No i cztery i pół obrotów na jedną minutę.
Musimy to wymieszać.
Już naszykujemy sobie nasze...
Nie musimy się męczyć, także teraz ciasto będzie wyrobione.
Naczynie naszykuj, naszą, tak.
Przygotowaliśmy sobie wcześniej formę.
Tak. Także już będziemy zaraz przelewać.
I będziemy do tej formy przekładać.
Możemy podglądnąć.
Tak, korzystajcie z podglądu, bo to jest dosyć wygodne, prawda?
Już możemy sobie naszykować, bo wiemy, że w kolejnym kroku dodamy pianę z białek. Jak dodamy pianę z białek, to już będziemy wlewać ciasto na to wiśnie do piekarnika i gotowe.
Do tego fajnie przydaje się, słuchajcie, drugie naczynie miksujące, bo kiedy ubiliśmy pianę z białek, zostawiliśmy ją w tym naczyniu i użyliśmy kolejnego czystego naczynia, żeby robić e, kolejne kroki naszego ciasta, przepisu naszego ciasta, więc e, bardzo wygodne, polecamy. Potem tylko za każdym razem e, wkładamy naczynie miksujące z wodą i z płynem do mycia naczyń, żeby wykonać mycie wstępne i naczynia są czyste. Więc i nie mamy dodatkowych miseczek, do których przykładaliśmy.
I już.
No, także ja się tutaj naprodukowałam.
Czyli ubitą wcześniej pianę, już to ściągniemy.
No.
Pamiętajcie, że ściągamy tak, żeby się nie ubrudzić.
Nie, a właśnie pamiętajcie, że ściągamy tak.
No ale chodziło mi o to, że do góry nogami.
<laughs> Tak. Używajmy, słuchajcie, tego właśnie uchwytu, ponieważ one są do tego właśnie przeznaczone. I widziałam czasami, że niektórzy próbowali chwytać za miarkę, żeby zdejmować, a istnieje niebezpieczeństwo, że ona nam się oddzieli od pokrywy.
Lepiej tego nie, lepiej tego nie robić.
Więc naprawdę używajmy tego uchwytu. <laughs>
I teraz ubitą pianę, jakbyś mogła kopystką tutaj włożyć.
Tak. Nasza piana z białek.
Za chwilę znowu zamkniemy nasze naczynie, żeby nam się ta piana wymieszała. I też już podglądnę, że to będzie trzydzieści sekund, cztery i pół obrotu.
Dobra.
I cztery i pół. I czekamy.
I za chwilę przelejemy nasze ciasto, ale wykorzystamy też nasz sensor.
Mhm.
I teraz pokażemy Wam, jak wykorzystać znowu sensor, żeby nasze ciasto było idealnie wypieczone. Piekarnik jest nagrzany. My za chwilę prześlemy parametry, które są potrzebne do e, pomiaru temperatury naszego ciasta wewnątrz.
Ja wezmę sensor już.
To ja przyniosę.
Jest sensor.
Tak. I za chwilę go użyjemy. Także bardzo wygodna rzecz, słuchajcie.
I już mamy. Jeżeli piana nie połączyła się, czyli jak zobaczymy po otwarciu, nie mamy wymieszanego ciasta, ale my akurat mamy, zobaczcie jakie fajne, płynne, to możemy jeszcze włączyć na...
To trochę mąki tak na boku się przykleiło od kakao.
Tak, możesz kopystką, Magda, zgarnąć.
Tak, i wtedy wszystko jeszcze domieszam.
Tak, trochę piana też tutaj z boku była, ale to tam u nas taka kosmetyka, można powiedzieć. Ciasto przelać do przygotowanej wcześniej formy keksowej. Poproszę Cię, Magda, żebyś przelała.
Słuchajcie, zobaczcie, jak pięknie to ciasto się płynne nam zrobiło.
O.
Przelewamy naszą keksówkę. Jest.
Moglibyśmy zrobić to ciasto w tortownicy, ale chyba trzeba by było jeszcze o pół zwiększyć składniki.
Bo w tortownicy pewnie wyszłoby nam takie płaskie, a, a w keksówce wyjdzie nam jak chleb, takie wysokie. Także zobaczcie.
Czyli w tym kroku mamy przelać do formy.
Przelewamy do formy keksowej. Na wierzchu będziemy układać wiśnie.
Ale
Także jak to zrobisz, poukładamy na wierzchu wiśnie.
nasze wiśnie z nalewki.
Tak. W miodzie, pamiętajcie, żeby ciasto nie było takie mocno alkoholowe, bo spirytus nam nie odparuje tak jak wódka. Dodajemy do wiśni miodu i nie będą wtedy takie spirytusowe. Bardziej wtedy nam spirytus ma szansę odparować.
Dobra. Mamy, słuchajcie, już całe ciasto przelane.
Mhm. I teraz poproszę Cię, Magda, wiśnie, żebyś tam wysypała.
Przekładam nasze wiśnie do ciasta.
Ale tam troszeczkę po wierzchu. Troszkę weź tego miodu, bo ten miód też jest ważny, żeby on tam był.
Dobra. Ja proponuję, słuchajcie, żeby nasze wiśnie troszeczkę zatopić w tym cieście. Robiłam to ciasto i fajnie jest, jeżeli, jeżeli one będą.
A ja nie zatapiałam. Ty zatapiałaś, <laughs> a ja robię na wierzchu.
Tak? A ja zrobię tak trochę. Ja cię dzisiaj zaskoczę.
Zobaczymy. Zobaczymy.
Niech one będą trochę zatopione.
No i teraz otwieramy naszego sensora. E, mamy naszego sensora. Dobra. I teraz e, wysyłamy e, przepis do sensora, którego zaraz włoży Magda do, do ciasta.
Do ciasta.
Także ustawiono wszystkie parametry.
Słuchajcie, to, to jest...
Mamy informację, ustawiono wszystkie parametry, kliknij dalej.
Słuchajcie, na sensorze jest jeszcze coś takiego na dole tej pokrywy, jak uchwyt, więc zdejmujemy sobie ten uchwyt
Mhm.
i wtedy możemy sobie przełożyć ten nasz sensor w taki sposób, montując tak, montując sobie, ja nie wiem, czy to widać, ale musimy tą gumkę zamontować sobie na brzegu naszego naczynia.
Już masz od ciasta umywane. Tak, bo ciasto nie... Tak.
Tak, tylko nie wiem, czy z tej strony, czy z tej.
Tak, i teraz tu w dziurkę musisz włożyć, Magda.
Dobra.
Obojętnie. No się umyje. Pamiętajcie, że to jest guma i to nam się umyje, także tutaj nam się z tym nic nie przytrafi.
Dzięki, dzięki naszemu właśnie uchwytowi możemy wyregulować sobie głębokość zanurzenia naszego sensora, bo chodzi o to, żeby sensor nie dotykał dna naszej foremki.
Czekaj, ja pokażę może, co? Mm, jak pachnie. <laughs> Ja już mogłabym jeść to ciasto. <laughs>
Słuchajcie, ja czuję, jak dotknę do dna, a jak troszeczkę podniosę, to wtedy mam pewność.
Tak, ma nie być, nie dotykać samego dna. Ma być mniej więcej w środku ciasta.
Dokładnie, więc nasze...
No i lecimy dalej.
Zdejmę sobie to.
I włóż, Magda, poproszę Cię
Dobrze, już to.
do piekarnika. Piekarnik mamy nagrzany, pamiętajcie, sto osiemdziesiąt stopni. Mieliśmy na początku włączyć piekarnik. Góra, dół sto osiemdziesiąt stopni.
I zaraz zobaczymy.
Włożyłam wszystko do piekarnika.
Wstępny czas szacowany jest sześćdziesiąt minut, ale ten czas na pewno nam się skróci.
Zobaczymy, jaka będzie, jaki będzie efekt.
Także zobaczymy, tak, powiemy Wam i ile minut nam się e, upiekło ciasto.
Dobra, to my teraz zakładamy naszą pokrywę od sensora na obudowę naszego piekarnika, tak jak widzicie, tak, przyczepiamy ją na magnes, wysyłamy parametry, wysłałaś już i czekamy.
Do piekarnika, ona jest, tak, bo jest na magnes. Mhm. Tak, wysłane. I czekamy jeszcze, wiesz co, tą klapkę troszeczkę dosunęła, żeby jak będziesz szła, żebyś nie... Klapka nie może być zamknięta, ale możemy ją tak trochę e, bardziej domknąć, nie zamykając, żebyśmy, jak będziemy przechodzić przez kuchnię, nie urwali tej klapki.
Nie zamykają.
Także to też powinniśmy zwrócić uwagę. No i widzimy się z Wami, jak zrobi się ciasto, będziemy odmierzać, jak te sześćdziesiąt minut nam się skróciło w naszym przepisie. Także do zobaczenia za...
Ja jeszcze tylko powiem jedną rzecz, że y, są osoby, które posiadają właśnie taki sensor w swoim piekarniku, ale najczęściej są to sensory, które są podłączone do tych piekarników za pomocą przewodów.
Tak?
Ten jest bezprzewodowy, łączy się tylko Bluetoothem z naszym Thermomixem, więc nasz Thermomix daje nam sygnał o tym, że ciasto jest idealnie wypieczone.
Tak.
Fenomenalna rzecz, polecamy Wam właśnie tą nowość i korzystanie z tej funkcji kontroli temperatury poza Thermomixem, czyli w piekarniku.
Także czekamy i łączymy się z Wami za chwilę, jak ciasto będzie upieczone. Będziemy polewać naszą polewą, którą odstawiłaś do kubka i pokażemy Wam efekt, jak to ciasto wyszło.
I pokażemy Wam efekt finalny.
Także do zobaczenia za niedługo. Zobaczcie, ciasto nam się upiekło. Sensor poinformował nas, żebyśmy już wyjęli ciasto z piekarnika, więc ja kliknę, że potwierdzam. Ciasto już wyciągam z piekarnika, żeby nam się o, nie spaliło. O, pięknie nam wyrosło. Wyłączamy piekarnik. Teraz złapię sensor, żeby go wyjąć. Potem go umyję. I teraz, słuchajcie, zgodnie z przepisem, tą polewę, którą odkładaliśmy, to tą polewą będę polewać ciasto. Ale ciasto naprawdę wyrosło, jest puszyste. Teraz kroić nie będę, bo jest za gorące. Polewa super. Także polewamy, polewamy. W smaku jest pyszne, robiłam go już kilka razy. E, słuchajcie, jeśli chodzi o czas, no to my tego czasu nie, skró- nie skróciliśmy, ale popełniłyśmy z Magdą jeden podstawowy błąd, że włożyłyśmy do kamionki, do naczynia kamionkowego, a nie do zwykłej blaszki keksówki.
I przez to, że włożyłyśmy do naczynia kamionkowego, ten czas był rzeczywiście około siedemdziesięciu minut, gdzie w przepisie było sześćdziesiąt. Natomiast e, jak robimy w takiej zwykłej blaszce, takiej keksówce, naprawdę ten czas nam się skraca co najmniej o połowę. E, natomiast w tym naszym przepisie <laughs> trochę e, mieliśmy dziesięć minut dłużej, ale to z tego względu, że włożyłyśmy kamion- do kamionki. I teraz sobie udekorujemy nasze świąteczne ciasteczko. I jak ostygnie, to będziemy się delektować. Także smacznego! Ciasto upieczone, wystygło i teraz Magda nam pokroi.
Słuchajcie, ja wyjmuję to ciasto i Wam pokażemy, że dzięki temu, że mieliśmy ten sensor, to oczywiście jest wszędzie ten, e, ta polewa, mamy piękne ozdoby i zobaczcie, jak nasze ciasto pięknie jest wypieczone.
Polewa.
Pokaż z bliska.
Mhm.
Mm.
Gdyby nie sensor, to byśmy mieli niezrobione w środku ciasto.
Mm. Ono w ogóle nie jest spalone, jest idealne. Jest idealne, jest pięknie wypieczone.
Mhm. Pokrój, Magda, dla nas, bo ja już się nie mogę doczekać.
<laughs> Słuchajcie, kolejny kawałek, proszę Cię bardzo.
A daj to na talerzyk. A tu chcesz czy na talerzyk? Daj na talerzyk. O. Zobaczcie, jakie ciacho.
No.
Z tą polewą.
Nie przewidziałybyśmy tego, że trzeba je piec dłużej, dzięki, przez to, że było w kamionce. Także pewnie za szybko byśmy wyjęły to ciasto, a dzięki temu, że miałyśmy tą, kon- tą kontrolę sensora, wypiekło się wręcz idealnie i nie trzeba było tego pilnować. Także trzeba było tylko zaufać, że w momencie, kiedy Thermomix sensor zadzwoni, to ciasto będzie idealnie wypieczone. I tak dokładnie jest. Także piekło się dłużej niż w przepisie, a tak jak mówię, nie przewidziałybyśmy tego.
Gdyby nie sensor.
Wyjęłybyśmy szybciej, ciasto by było płynne. Ono było w takiej właśnie blaszce kamiennej, która musiała się też nagrzać i na to potrzebował jeszcze czasu piekarnik. Generalnie na to ten czas jeszcze upłynął, więc słuchajcie, warto kupić Thermomix sensor.
Do zobaczenia w naszym kolejnym filmiku.